Jak tam? <laughs> Siema moi drodzy, już piętnastego maja, czyli za tydzień odbędzie się super stream na Facebooku o godzinie osiemnastej, gdzie będę rozdawał mnóstwo nagród, mnóstwo gier i mam nadzieję, że będzie naprawdę super, więc zachęcam, żebyście wbili, obserwowali, lajkowali tam mój e, fanpage, bo już niedługo pojawi się jeszcze więcej super rzeczy tam. Gorąco naprawdę zachęcam, pamiętajcie, trzy procent zwrotu z kodem MATI i miłego oglądania. Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj znowu ja, czyli... I to jest Happy Wheels. Moi drodzy, tak jak wspominałem, gramy sobie Happy Wheels. Wybieramy sobie levele, miejmy nadzieję, że się za dużo nie będzie powtarzało, bo ja niedawno to nagrywałem. This week. Więc może sobie nawet zmienię na today, ale to wiem, wiem, szaleństwo. Wiem. Wiem. Spokojnie. Ale na przykład nie grałem w to, a rzuciło mi się w oczy Weird Glitch. Stwierdziłem, że hmm, pewnie będzie głupie. Ale nie tym razem. Tym razem ja to sprawdzę. No i... Hold and A. To jest to? To jest ten glitch? A nie. To chyba chodzi o to, że mogę wjeżdżać do góry. No właśnie. Dwa razy potrzebowałem stracić głowę, zmiażdżyć swoje dziecko, swoją córkę, zniszczyć rower, nie wiem, sprzedać nerkę, ale w końcu się dowiedziałem, o co chodzi. Wszystko jest jasne. Weird Glitch jest naprawdę całkiem weird. O, ale mamy Glass Breaka, w którego nie grałem. Welcome to Glass Break! Classic Glass Break, Spinning Glass, Bottle Break, Glass Bridge, Glass Fall. No i zajebiście, moim zdaniem to są fajne rzeczy. Glass Breaki, to ja lubiłem Glass Breaki. Glass Breaki to były dla mnie takie, no taka wisienka na torcie. Jak, jak mogłem sobie zagrać w Glass Breaka, to humor od razu był naprawiony. Nie wiem jak u was, ale dla mnie właśnie tak to było. Jak na przykład wracałem smutny z, nie wiem, z liceum albo z gimnazjum parę lat temu, to odpalałem sobie Glass Breaki i wiecie, to było naprawdę bardzo y, poprawiające nastrój. Nieważne jak zły byłem, to potem Glass Break odpalony i człowiek zadowolony. Tak jest przysłowie. Nie wiem, czy kojarzycie, na pewno wasi dziadkowie tak mówili. Glass, glass break odpalony i humor naprawiony. <laughs> Tak, tak właśnie był. Dobra, z tymi to łatwo! Spinning glass. O Jezu, to jest naprawdę całkiem długi level.
Więc trzeba się skupić, nie możemy sobie wbić tego. O, o. Te, to szkło już troszkę tutaj cięższe. I grubsze. Ale nie, nie dla Wilfreda. Wilfred nie z takimi rzeczami sobie radził. Butelkowy? Kurde, no tego się nie spodziewałem. Mówię butelkowy, to jest pewnie jakiś najgorszy syf. A tu proszę, butelkowiec okazał się moim terminatorem. Niewa- niewiarygodne. Ale no, jeżeli on sobie radzi tak bez trzymanki, to chyba to coś znaczy. Dobra, elevator. Boże, tak było blisko, żeby moja głowa została zgnieciona. Dobra, co mi tutaj zostało? Glassfall? A, spadamy przez szyby, okej. Dobra, musimy to zrobić porządnie. Uderzać na zmianę oponami. I nieważne, czy nie masz rąk, czy nie. To nie ma znaczenia. Pamiętaj, że jesteś wyjątkowym człowiekiem. Z rękami czy bez, z nogami czy bez. I zapamiętaj jedno. Glass break odpalony, humor naprawiony. Backstrix Jet. A, to ch- chyba też pamiętam takie levele. Co trzeba było omijać te. Mhm. Dobra. Jet, jet run odpalony, humor naprawiony. Widzicie? O, o. Nie było tego, tego nie widzieliście. To się nie wydarzyło właśnie, więc ja zawsze mam techniki na takie te, tego typu levele. Trzeba właśnie na jednym kółku. O, o. <laughs> Dobra, dobra, spokojnie. Ja mam zawsze techniki. Robimy tutaj salto. Możemy nawet rzucić tym swoim kidem. Cholera, to nie był najlepszy pomysł. Dobra, już więcej nie rzucamy kidem, bo on przynosi same nieszczęścia. Dobra, na spokojnie, na spokojnie przylatujemy sobie tutaj. Attention. Ty, moja czapka gdzieś wyleciała w ogóle w powietrze. Dobra. Dobra, przyczepiłem się, ale da radę to się odczepić stąd, myślę. Da radę. Dawaj tego gówniaka tutaj. On... Okej, okej, zajebiście. Jedna noga też da radę pedałować, ale jeżeli to było takie ultra trudne, to co tutaj będzie? O, to było ultra łatwe. Ty, odkryłem nową technikę. Odkryłem nową technikę i już muszę ją przetestować, wybaczcie. Jeszcze, jeszcze raz muszę to sprawdzić, czy to jest nowa technika. Po prostu. To jest technika na rekord Polski w jetrunach. Takie mam wrażenie. Cholera. Cholera. I'm a fucking genius. Holy shit and fucker maken. siedemnaście sekund. Jeżeli to nie jest rekord, to ja nazywam się Andrzej Almonikon. A jak wiadomo, nie nazywam się tak. Bottle Run Boss. Okej, pamiętam. Pamiętam, że chcieliście bardzo, żebym ja zrobił to z zamkniętymi oczami. Pamiętam, pamiętam. I ja umowy dotrzymam. Wezmę sobie bluzę.
I zawiążę se wokół ryja. I zobaczycie. Dobra. Nic nie widzę. Teraz widzę ogólnie. Muszę tylko sprawdzić, jak tutaj się poruszamy. Okej. Zakrywam. I tylko mam nadzieję, że to nie będzie jakiejś zmiany kierunków, ale spróbujmy. Jak tam? <laughs> I coś się udało, bo to... Aha, dobra, rozumiem. Rozumiem. Rozumiem, czyli trzeba przejechać jak najdalej. Fajne, to spróbuję teraz normalnie i zob- O Jezus, widzicie, gorzej poszło. Yy, spróbuję normalnie. Sprawdzę, dokąd można dolecieć. Jakie... A no właśnie, bo widzicie, tutaj są better than average player. To jest trudne, to z zamkniętymi oczami nie idzie tego zrobić, bo tutaj trzeba omijać jeszcze jakieś przeszkody. Ale jak znajdę normalnego, zwykłego bottle runa, to spróbuję. Tego postaram się przejść normalnie, jak najdalej się da. Bo pamiętacie, że ja jestem mistrzem. One hour gamer. Cholera, tu jeszcze dalej można polecieć, tylko trzeba to zrobić jakoś w uj sprytnie. Ja to zrobię. Ja to zamierzam zrobić. Nie! Dobrze, warto było. To już mi da jakieś zajebiste miejsce. dwanaście a, dwanaście hour gamer. O, to to jest już niezłe. Nie, to jest chyba słabe. To tak jakbym grał tylko w Happy Wheels dwanaście godzin. One last, kurde, próba. One last próba. I tutaj trzeba właśnie takim... Oj, dupa psia. Dobra. dwanaście hour gamer i tak jest dla mnie dobrym wynikiem. Co wy tam wiecie? Czas na escape room. Click on things to interact with them. It's locked. The exit is locked. Found a key. O cholebka. Czekajcie, może jeszcze tutaj się cofnę i zobaczę, co jest z tyłu. Nothing special. Rozumiem. The key won't work. No dobra, to skaczemy sobie dalej. I szukamy nowych rzeczy. Winda. Dym, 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 dym. Skikusiamy dalej. O mygy. This could, could, this could, could down a door, czy coś tam było napisane, nie zdążyłem przeczytać, bo patrzyłem tylko na zakrwawione ciało wraz z siekierą. Jeżeli to tyle wystarczy w tym escape roomie, to jest niesamowity.
The exit is locked. Jednak nie. Nie był taki locked, na jakiego wyglądał. Fajne! Epic Glass Break. Wow, Jezu, jaka, jaki extra fancy tutaj yy, ten. Cholipka napis. Dobra. Stabbing no. Stabbing no. No to jeżeli stabbing no, to se wjeżdżamy w to na pełnej. Rozbijamy wszystko. I rozwalamy. Strength cztery, width trzydzieści. Strength sześć, width trzydzieści siedem. No i, o, stabbing jest. Co to znaczy? Że może nas ukuć. Nie możemy na to pozwolić. Więc przejeżdżamy sobie i pyk. Rozwalony hard. I co mi, co wy mi tutaj dacie następne jakieś rzeczy? Extreme! Extreme! Dobra. Rozwalone, to jest easy. Pyk. Jezus Maria, umarłem prawie. Cholera. To trzeba o, o, około rozwalić i to będzie wtedy easy. Boże, mówię wam. Glass breaker włączony i humor naprawiony. Łatwe levele i zjem se dwa wafele. Gdyby to jeszcze się tak odmieniało, to może byłoby fajny żart. A raczej nie, nikt nie był fajny, przepraszam. Impossible Challenge. Okej, czyli tutaj jest napisane, pokazane, jak te harpuny lecą. O, faktycznie, całkiem trudny, przebił mi rdzeń kręgowy, ale myślę, że to nie jest powód, dla którego mielibyśmy się poddać lub zatrzymać. To też nie jest jakiś taki mega trudna sytuacja. To też. Myślę, że na spokojnie jesteśmy w stanie się wydostać i w taki właśnie oto sposób przejść, tylko troszkę będzie ciężej przeskoczyć przez to. O, wyprułem sobie flaki. Złamałem kręgosłup najprawdopodobniej, no tak. To mogło nie do końca się spodobać i być przyjemne, więc... Mhm. Oszukałem troszkę grę, bo tutaj zobaczcie, jak klikniemy R i tutaj jest chleb, help, chleb, help, klik. No w ten sposób to mi nie pomogło, ale yy, ja spróbuję to jeszcze przejść tutaj bez helpa. No Jezu, to było dosyć brutalne. W dupie to, w, dup, w dupie to. Kill J B. Baby, baby, o. Który mamy rok? Naprawdę, który mamy rok? Odpowiedzcie sobie teraz wszyscy. Uff, który mamy rok? Ja wam powiem, dwa tysiące dziewiętnaście. A to jest Justin Bieber. Bieber, Bieber. Nieźle. To jest Justin Bieber i musimy go zabić.
Pomocy. Udało nam się, tak? Misja wykonana. Udało nam się zabić Justina Biebera. O, o. Nieźle. Wow. Nieźle, wiecie, bo nienawidzimy Justina Biebera wciąż. Gej! Nienawidzimy go, nie? Bo ma włosy długie i śpiewa damskim głosem, a nie, czekaj. To było kiedyś. Tym y, optymistycznym akcentem zakończymy ten odcinek i pamiętajcie wszyscy, kochajmy się, wspierajmy, buziaczkujmy i bądźmy dla siebie mili. Od dzisiaj ja będę miły dla wszystkich. Znaczy ja zawsze byłem miły dla ludzi, ale teraz będę w ogóle wspaniały. Tak więc... Pa, pa.